Czy na przykład żyjecie Pandora Gate?
Tak, no jakby no, znamy się po prostu wszyscy z social media, więc jakby no słyszałam o tej sprawie całej.
A powiedz, bo twój synek jest w takim wieku, można powiedzieć, że jeszcze może nie do końca świadomy, co tam się dzieje w tym internecie, ale no będzie wkrótce w takim nastoletnim wieku, że będzie miał tych idoli z internetu. Czy ty się obawiasz, że ci idole mogą mieć na niego zły wpływ?
No tak naprawdę dochodzimy do pewnego momentu jakby w naszym życiu, kiedy nie mamy wpływu na nasze dziecko. Nawet jeżeli nie jest pełnoletnie, no to już jest indywidualistą i w jakiś sposób decyduje troszkę o swoim życiu. Mam nadzieję, że Fryderyk będzie ostrożny i rozważny, jak każdy rodzic sobie myśli, no ale życie pokaże. No jeżeli ktoś jest wychowywany jakby w danym środowisku, to może dla niego to nie będzie takie zachwycające i nie zachłyśnie się, bo ja na przykład jak się przeprowadziłam do Warszawy 10 lat temu, padały różne propozycje jakby w moim środowisku i ja jakby nigdy nie zatraciłam siebie na korzyść czegoś, na rzecz czegoś, na dostanie jakby wzięcia udziału. Po prostu ja z głową do tego podeszłam, tak mi się wydaje, 10 lat temu.
Okej, tylko jak tu głowę zachować w takim świecie? No bo ten świat kusi. Różne są pokusy.
Mam nadzieję, że TikTok będzie zabroniony w Polsce, bo to jest najgorsza rzecz. Jakby ten TikTok cały, co są różne challenge i w ogóle to jest... Jeszcze ten Instagram to nie jest taki zły jak TikTok, który jest jakby zdjęta licencja, no nie można odpalić go w danym państwie, o, tej aplikacji po prostu.
No jeszcze zostaje YouTube, tam też można opublikować niezłe filmiki.
To prawda. No i spotkałam się, że dzieci w wieku Frysia mają dostęp do YouTube'a i oglądają co chcą. Ja zawsze jak Fryderykowi włączam bajkę, to jest to 6+, bądź napis dla każdego. On jest nauczony, jak jeszcze nie umiał czytać, to wiedział, że tylko wśród takich może manewrować bajek. Zresztą ja jestem świadoma, zawsze mam wiedzę, co on ogląda, jeżeli ogląda, a mało tego ogląda też. Ale nie, że jestem idealnym rodzicem, bo jak pracuję, to mu też odpalam bajkę. To nie jest tak, że moje dziecko że je samo owoce, warzywa i nie je cukru, więc jakby wszystko z umiarem, po prostu. A wiem, że każdy rodzic dla swojego dziecka chce jak najlepiej i robi wszystko intuicyjnie.
Powiedz mi, jaką ty jesteś mamą? Jakie ty wartości próbujesz przekazać właśnie synkowi?
Ja się zmieniam na przestrzeni tych lat Fryderyka, bo sobie na początku właśnie a propos tego, co mówiłam wcześniej, wydawało mi się, że jeżeli Frysio nie będzie do trzeciego roku życia jadł lodów czy słodyczy, to nie będzie jadł w przyszłości albo bajki. Jednak to mi się totalnie pozmieniało i teraz stawiam na to, żeby on był szczęśliwy, bezpieczny, akceptowany w domu. Pozwalam mu na przeżywanie różnych emocji. Jakby sami się też tego uczymy na terapii, że sobie pozwalamy, nie zrzucamy to na drugi plan, o nie, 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 bo smutku nie można przeżywać, bo to jest negatywna emocja. My przeżywamy. Dom jest naszą oazą, jest bezpiecznym miejscem i też chcemy, żeby Fryderyk czuł się bezpiecznie w swoim domu. A jakie wartości?
On jest za mały, żeby mu powiedzieć, żeby traktować ludzi równo, żeby no, być dobrym człowiekiem. No jakby to myślę, że to tak naturalnie wychodzi, w jakim domu jest wychowywany. No ale tak jak będzie, no to sam Fryderyk zdecyduje w przyszłości.
Czy wy, czy też ty jako mama chciałabyś, aby on związał się właśnie z mediami, z show biznesem?
Nie chciałabym, żeby związał się z mediami, show biznesem, żeby nie żył w tym, bo wiem, ile to kosztuje. Nawet podczas naszego wywiadu to nie jest tak, że ja się stresuję, bo już od 10 lat jestem obyta z kamerą, ale mam takie poczucie, że wrócę do domu, będę myślała o tym, czy dobrze powiedziałam, czy nie będzie z tego afera, czy coś nie będzie wykorzystane. I nie chciałabym. Wiem, ile role Michała kosztują go, same role, nawet odgrywane filmy. Niby to się wydaje, że to fikcja, to nie jest prawdziwe. Przynosi się te emocje do domu. Człowiek musi dać upust, musi się wywentylować. No i jest to dla każdego aktora, czyli każdy aktor jak wraca do domu, no to musi dać upust. Często to topi w alkoholu. Często tak się zdarza. No Michał tego nie robi już na ten moment, ale znajduje inne ujście. Biega bardzo dużo, chodzi na MMA, żeby po prostu się, że tak powiem, no wymęczyć w tym wszystkim, nie? Żeby te emocje były inne. No ale to jest kosztowny zawód i tak sobie myślę, że nie chciałabym. No i będę go chroniła jak najdłużej od tego, ale przyjdzie moment i powiem, mama, załóż mi Instagrama, no to co ja powiem? Nie, słuchaj, ty jedyny nie możesz mieć w szkole, reszta niech ma. No też tak nie mogę, no musi podążać za tym wszystkim. No nie mogę zrobić z niego, nie wiem, jakby zacofanego w tym świecie.